Witam, kochani. Chciałbym opowiedzieć o wychowaniu seksualnym, no, jakie otrzymałem, a nie otrzymałem żadnego, więc tego wychowania nie było. I ja nie czułem się przez to dobrze. Gdybym się nauczył seksu wcześniej, bym się czuł lepiej. A przez to, że nie wychowano mnie seksualnie, jakaś moc nadprzyrodzona moją babcię zrobiła kaleką. Tylko po to, żebym ja, podkładając pod nią basen, zobaczył jej narządy płciowe i w ten sposób umiał się onanizować. To jest właśnie taka opowieść o moim życiu seksualnym, która powinna przestrzec niektóre osoby, które całkiem odwrotnie myślą, a to są głupoty jakieś. Pozdrawiam.